Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Łukasz Citków i witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, na którym mówimy sobie o inwestowaniu na rynku nieruchomości. Na kanale, na którym mówimy o flipach, o deweloperce, o mieszkaniach na wynajem, o wszystkim, co jest związane właśnie z inwestowaniem na rynku nieruchomości. No i dzisiaj myślę, że bardzo, bardzo ciekawy temat. Ja sam tutaj rozpisałem sobie już chyba z tydzień temu wszystkie kwestie, o których dzisiaj będę chciał Wam powiedzieć, bo ten temat jest właśnie tak obszerny. A tym tematem jest, jak pozyskać inwestora do naszego nieruchomościowego projektu, czyli jak pozyskać inwestora pod flipa, pod deweloperkę, to już trochę bardziej skomplikowany temat, ale głównie właśnie dzisiaj będzie o tym, jak pozyskać inwestora pod flipa. I dlaczego myślę, że mogę coś o tym powiedzieć? Ponieważ łącznie na ten moment pozyskałem prawie 18 milionów złotych. Tutaj mówię łącznie, czyli i na flipy, i na deweloperkę, i też na projekty związane z rewitalizacją obiektów. To jest kwota, którą pozyskałem nie tylko na moje projekty, ale też na projekty po prostu osób, firm, z którymi współpracuję. No myślę, że to jest taka kwota dość spora, tym bardziej biorąc pod uwagę, że są to tylko i wyłącznie inwestorzy prywatni, zewnętrzni inwestorzy prywatni. Nie mówimy tutaj o funduszach typu venture capital czy o jakichś takich zinstytucjonalizowanych podmiotach. Mówimy tutaj o zwykłych osobach, o inwestorach, którzy oczywiście najczęściej prowadzą czy to działalność gospodarczą, czy jakiś tam swój biznes w formie spółki z o.o. i chcą lokować te swoje nadwyżki, no ale myślę, że jest to całkiem dobry wynik. No i okej, moi drodzy, przygotowałem sobie listę 9 punktów, o których chciałbym Wam powiedzieć. Uważam, że każdy z nich jest tak samo istotny, tak samo ważny. Część z nich będzie łatwa do zastosowania, będzie taka oczywista, no część będzie nieco mniej oczywista i też cięższa do wdrożenia. Ale okej, dobra, no to lecimy. Punkt numer 1, moi drodzy, to jest prowadzenie mediów społecznościowych. Może się wydawać oczywiste, ale tutaj mam na myśli naprawdę realne, rzetelne prowadzenie naszego, publikowanie tego, co robimy w mediach społecznościowych. Ja tego, przyznam się, nie lubię, natomiast robię to bardzo, wydaje mi się, intensywnie. Prowadzę fanpage, na którym jest na ten moment chyba około 4000 polubień. To może nie jest dużo, ale to już jest na tyle dużo, no, że bez problemu to pozwoliło na pozyskanie tej dość sporej kwoty. Prowadzę Instagram. Ja absolutnie nie jestem żadnym influencerem czy właśnie youtuberem, chociaż robię to właśnie teraz, ponieważ to jest coś, poprzez co taki potencjalny inwestor może mnie zauważyć, no i po prostu oglądając mnie może mi zaufać, czy nawet mnie polubić, czy w ogóle poznać i mieć wrażenie, że no w jakiś sposób uczestniczy w tym, co robię i dzięki temu taki inwestor ma w głowie obraz tego, że jak do mnie napisze, to nie jest tak, że on pisze do obcej osoby, tylko po prostu w jakiś sposób się już od jakiegoś czasu komunikujemy. I teraz, co jest ciekawe, że niezależnie od tego, jakim by się było w tych mediach społecznościowych, to trafi się do określonej grupy, a do określonej grupy się nie trafi. I ja wiem, że jest część osób, która mi pisze, że fajnie się słucha tego, co mówię i nawet w sposób, w jaki mówię, ale są też osoby, które piszą, że nie mogę Cię słuchać, chcę to wyłączyć. Ja to w pełni rozumiem i ja sam też tak mam, że jak sobie oglądam jakichś tam youtuberów, to no, niektórzy mówią fajniej i chce się ich słuchać, a niektórzy mówią w taki sposób, nawet jeżeli dają treści merytoryczne, że ten sposób mówienia jest nie okej. Więc zawsze będzie tak, że ktoś nas w tych mediach społecznościowych polubi, a ktoś nas nie polubi. I to jest totalnie okej. Ja prowadzę właśnie kanał na YouTubie w taki sposób, żeby odpowiadać na jakieś fajne pytania, które zadajecie, ale też żeby pokazywać to, co się u mnie dzieje, czyli żeby pokazywać te inwestycje, które robię, żeby taki inwestor mógł sobie tworzyć w głowie obraz, że po prostu no ja jestem gościem, który realnie działa i jak on powierzy mi swoje środki, no to wyjdą z tego konkretne rzeczy. YouTube jest konieczny, chociaż jest najtrudniejszy, bo trzeba w niego włożyć najwięcej energii, no i też na pewno dla części osób przełamanie się i pokazywanie swojej twarzy, mówienie do kamery może być na początku ciężkie, natomiast chyba YouTube jest głównym źródłem wiadomości, które dostaję, które się zaczynają od tego: Panie Łukaszu, oglądałem Pana film na YouTubie, podoba mi się, chciałbym się dowiedzieć czegoś więcej. YouTube fanpage jako taki blog, gdzie wrzucamy i pokazujemy po prostu właśnie foteczki na przykład z jakichś tam najnowszych inwestycji. Instagram. Od niedawna nauczyłem się wrzucać regularnie relacje i to robię, chociaż absolutnie tego nie czuję i tego nie lubię, ale to działa świetnie. I idąc dalej tym tropem, zainstalowałem sobie ostatnio TikToka i będę na siłę tam coś wrzucał, bo wiem, że to po prostu jest skuteczne. Więc punkt numer 1, prowadź media społecznościowe po to, żeby dać się po prostu światu zauważyć. Właśnie ostatnio znajomy zapytał mnie, gdzie jest ta tajemnica w tym pozyskiwaniu inwestorów i czymś, co odruchowo przyszło mi do głowy, to była właśnie kwestia tego, że jakby tą jedną z tych ważniejszych kwestii jest to, żeby po prostu w ogóle światu zakomunikować: jestem, patrzcie, chodźcie, współpracujmy, jestem ok, polubcie mnie i będziemy działać. Jeszcze dodam jedną kwestię odnośnie mediów społecznościowych, to kwestia tego, że ja dzisiaj też dostaję wiadomości, gdzie ktoś pisze do mnie: Panie Łukaszu, obserwuję Pana na przykład od roku i teraz chcę inwestować, bo wcześniej nie miałem kasy albo miałem inne inwestycje, teraz mi się te inwestycje odmroziły, chcę wejść w coś nowego, albo po prostu dorastałem do tego, czy dorastałem, no jakby musiałem dojść do tego, żeby po prostu Panu zaufać, Pana polubić i poprzez to, że obserwuję Pana od roku, no to wiem, że nigdzie Pan nie zniknie, jest Pan i tak dalej. No jesteśmy w pewnym sensie osobą publiczną, oczywiście w małej bardzo skali.
No i cóż, to jest punkt numer jeden, chyba najważniejszy. Myślę, że większość inwestorów, których teraz pozyskuję, to są inwestorzy właśnie z mediów społecznościowych. Punkt drugi. Punkt drugi to strona internetowa. Strona internetowa jest dopełnieniem mediów społecznościowych i strona internetowa musi istnieć po to, żeby była w pewnym sensie naszą taką wirtualną wizytówką. Strona internetowa, czyli na przykład moja strona łukaszcitkow.pl, jest niczym innym jak tylko wizytówką, gdzie taki inwestor, który mnie sprawdza, weryfikuje, czy chce sobie poczytać coś więcej na mój temat, ja to przygotowałem w takiej formie, żeby to była pigułka, żeby taki inwestor, który chce sobie o tym poczytać, mógł tam wejść i po prostu przeskanować tą stronę, przeskrolować ją i żeby wiedział, kim ja jestem, czym się zajmuję, jakie mam doświadczenie, skąd się wziąłem w ogóle i że jestem gościem, który jest godny zaufania i jest profesjonalny. Także taka strona internetowa, która nie jest zbyt rozbudowana, ale która jest takim podsumowaniem tego, kim jesteśmy, co robimy, no jest taką po prostu naszą wirtualną wizytówką, która jest właśnie stała, to znaczy mam na myśli, że tam się nic nie zmienia, tam ta strona po prostu jest, a media społecznościowe to jest coś, co się na nowo cały czas coś pojawia, coś się zmienia i to ze sobą współgra i daje taki obraz nas, kim jesteśmy. Jak chcesz zobaczyć, jak to wygląda, to zapraszam, link do mojej strony, do dwóch moich stron internetowych znajduje się w opisie. Ja nie mówię, że to jest idealne rozwiązanie, ale u mnie działa bardzo dobrze. Jak sobie podepniesz pod stronę jakieś takie Google Analytics, to możesz sobie zobaczyć, jakie jest źródło, wejść na Twoją stronę i ja na przykład wrzucając takie filmy, właśnie, no tak jak teraz zresztą, w linku, w opisie pod tym filmem umieszczam link i widzę, jak dużo osób wchodzi na moją stronę, bo obejrzało wcześniej taki film. Więc mamy tutaj połączenie działania w mediach społecznościowych, no i właśnie posiadania takiej strony. Kolejna jeszcze, dobra, jeszcze do strony internetowej dodam jedną rzecz. Na swojej stronie internetowej konieczne jest, abyś miał formularz do pozostawienia kontaktu, do pozostawienia możliwości takiemu użytkownikowi, żeby taki użytkownik, który odwiedza Twoją stronę, miał możliwość zostawienia adresu mail, żebyś Ty mógł się z nim potem skontaktować, albo w ogóle najlepiej numeru telefonu, żebyś mógł do niego zadzwonić, porozmawiać i coś konkretnego zaproponować. I właśnie zbieranie takich adresów mailowych, czyli no prowadzenie po prostu swojego albo takiego newslettera, albo no zwyczajnej listy mailingowej, to też jest mega, mega ważne. To już tutaj ubiorę to nie w ostatni odrębny punkt, tylko w ten punkt strona internetowa, żeby to była strona internetowa z możliwością pozostawienia adresu mail i potem jak mamy taką listę mailingową, to możemy no po prostu z tymi użytkownikami się komunikować i podsyłać im propozycje inwestycyjne.
Trzecia reklama, która jest dalej dopełnieniem tych dwóch pierwszych punktów, to jest, moi drodzy, płatna reklama. Uważam, że trzeba działać na dwa fronty, czyli organicznie, ale też dopalać to płatnym ruchem. Czyli mamy po prostu działania organiczne w postaci wrzucania fotek, wrzucania filmów, wrzucania jakichś tam relacji na Instagram. I to jest taki ruch właśnie organiczny, natomiast to wszystko też można dopalać płatną reklamą, czyli no po prostu ja robię sobie to w taki sposób, że biorę agencję marketingową, której płacę za ich usługi, za to, że oni tam klikają i gospodaruję sobie dany miesięczny budżet na reklamę na Facebooku. Takie reklamy wyświetlają się nowym osobom, które mnie nie znają w ogóle, czyli jakby nie ma tego, Panie Łukaszu, obserwuję Pana od pół roku i już coś tam o Panu wiem i ufam wstępnie, tylko to jest taki zimny ruch, totalnie zimny ruch, więc pozyskuję sobie te kontakty i najczęściej jest tak, że ja jak mam jakąś okazję inwestycyjną, to te kontakty obdzwaniam i proponuję daną rzecz. Tutaj statystyka, skuteczność takiego działania jest nieco mniejsza, no z racji tego, że jest to po prostu działanie na zimno, bez tego, no mówiąc tak fachowo, rozgrzania leada, że ten lead nie jest ciepły, tylko jest no, całkowicie zimny. I często też jest tak w takim przypadku, że właśnie taka osoba też dojrzewa do tego, żeby podjąć decyzję, czyli my jej wrzucamy ofertę, wrzucamy to, kim jesteśmy, no bo sama się jakby tutaj do nas zgłosiła, że poszukuje możliwości inwestowania, tylko my ją wyłapaliśmy przez tą płatną reklamę. Taka osoba sobie musi pooglądać, pomyśleć, dojrzeć i też ja dzisiaj mam inwestorów, których pozyskałem na płatną reklamę pół roku temu. Płatna reklama to też jest, nie mówię, że niezbędna rzecz, ale rzecz, która bardzo dobrze dopełnia. Dalej, moi drodzy, teraz już przejdziemy do takich kwestii nie tego, w jaki sposób się promować, tylko co trzeba mieć, żeby już jak ten ktoś się do nas zgłosi, to jak go przekonać od właśnie pierwszego telefonu do momentu, że okej, ja w to wchodzę. Czyli czwarty punkt, moi drodzy, to jest doświadczenie. I ja sobie teraz całkowicie zdaję sprawę z tego, że prawdopodobnie jeżeli ktoś ogląda ten film, to jest gdzieś tam na początku swojej drogi i być może nie ma takiego doświadczenia, które mogłoby w dużej mierze przechylić szalę, żeby taki inwestor powiedział: ok, chcę z Panem inwestować, ale doświadczenie takie, które może być w jakikolwiek sposób powiązane. Jeżeli robiliście, nie wiem, podnajem, jeżeli robiliście, no nie wiem, prowadziliście firmę remontową, chcecie wejść we flipy, no to wtedy wszystko, cokolwiek będzie Waszym atutem. No, oczywiście u mnie było tak, że pozyskanie pierwszego inwestora polegało, pod flipa, polegało na tym, że ja powiedziałem, że mam duże doświadczenie, bo wcześniej robiłem firmę zajmującą się podnajmem, po prostu w remontach na podnajem. No i inwestor stwierdził, ok, No flip to głównie remont, więc skoro wcześniej zrobił Pan X remontów na podnajem, no to okej, przekonuje mnie to. Więc jakiekolwiek doświadczenie, nawet takie doświadczenie, które jest bardzo pośrednie, bardzo miękkie, na przykład, nie wiem, prowadzenie projektów, kiedy jeszcze pracowaliście na etacie, to też jest coś, co na pewno będzie dużym plusem w rozmowie z takim potencjalnym inwestorem. Kolejna sprawa, moi drodzy, to jest super ważne. Wiedza na temat całego procesu, czyli ja chyba najczęstsze pytanie, jakie ja otrzymuję od potencjalnych inwestorów, to jest: Panie Łukaszu, a jak to będzie z tymi podatkami? Czyli wszelkie kwestie związane właśnie z konstrukcjami, modelami, podatkami. Najważniejsza książka, jaką można przeczytać w kontekście tego, o czym tutaj mówimy, to jest chyba Kodeks spółek handlowych, tak? Czyli wiemy, jak to ubrać, w jaki konkretny model, co zapisać w naszej umowie o współpracy czy w umowie pożyczki, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby było korzystne po prostu dla obu stron. I teraz ja uważam, że flipper czy deweloper to jest po jego stronie, żeby wiedzieć, jak to skonstruować. Czyli jeżeli inwestor pyta, a jak to z tymi podatkami, to my musimy znać odpowiedź na takie pytanie i tych sytuacji jest bardzo dużo, bo to może być współpraca działalność gospodarcza, działalność gospodarcza. To może być współpraca spółka, działalność. Jakby tutaj naprawdę jest wiele tych modeli. Może być współpraca na zasadzie tworzenia nowej spółki celowej, gdzie inwestor obejmuje udziały. Może być wniesienie na przykład wkładu komandytowego, no i objęcie po prostu funkcji komandytariusza. Może być to zwykła umowa pożyczki, tak? Jakie są podatki od tego? Może być to, no tak jak mówiłem, właśnie umowa współpracy, gdzie jesteśmy kontrahentami. Inwestor kupuje mieszkanie na siebie, no i my po prostu wykonujemy usługę, potem wystawiamy fakturkę. Tylko że właśnie, żeby właśnie wiedzieć, jakie to są na przykład stawki podatkowe, czy jakie są formy zabezpieczenia takich inwestycji, jak dokonać wpisu na hipotekę, w ogóle co zaproponować inwestorowi, żeby on się czuł bezpiecznie. Więc taka wiedza w kwestii właśnie kodeksu spółek handlowych, podatki, modele, konstrukcje, wzory umów, to wszystko jest niezbędne po to, żeby w sytuacji, w której padają pytania, móc na te pytania sprawnie po prostu odpowiadać. Kolejny punkt, punkt numer 6, moi drodzy, to jest konkretna oferta. Konkretna oferta, mam tutaj na myśli, że jeżeli to jest flip, no to idziemy do inwestora z tabelką, z Excelem. Taki zakup, tyle notariusz, tyle PCC, tyle pośrednik, tyle remont, tyle materiały remontowe, tyle ekipa, tyle homestaging, fotograf, działania marketingowe, czas trwania taki, stan prawny nieruchomości taki. I to wszystko punktujemy i to jest coś, na podstawie czego można rozważyć w ogóle taką ofertę. Ja chyba jestem na wszystkich grupach na Facebooku zajmujących się, na których toczą się dyskusje na temat właśnie nieruchomości i tam bardzo często pojawiają się Takie posty, gdzie na przykład ktoś wrzuca jedno zdanie, że inwestorzy Warszawa, zapraszam. No, podejrzewam, że skuteczność tych postów jest żadna. Także konkretna oferta z konkretnymi wyliczeniami i konkretną motywacją, czemu ta inwestycja jest właśnie tą, na której no po prostu zarobimy. I oprócz właśnie rozpisania tego w konkretny sposób, to moi drodzy, jeszcze jest jedna rzecz. Oferta petarda po prostu. Jeżeli mamy ofertę, która jest zwykła, no to ciężej będzie znaleźć inwestora, a jeżeli mamy mieszkanie, które jest, nie wiem, jest to 40 metrów na Mokotowie za 8,5 tysiąca złotych z metra, no to też jest coś takiego, że jeśli na przykład nie mamy doświadczenia, a jest taka naprawdę okazja, to ten inwestor się znajdzie. I teraz jak ktoś będzie miał takie mieszkanie, 8,5 tysiąca złotych za metr na Mokotowie, to dzwońcie do mnie. I teraz, moi drodzy, właśnie większość ofert, które do mnie spływa z prośbą o pozyskanie inwestora, to są oferty, którymi ja się nawet nie zajmę, ponieważ to nie są okazje, realne okazje, tylko to są zwykłe mieszkania, które są w zwykłych, normalnych cenach. No jednak ten flip charakteryzuje się tym, no, że jest to mieszkanie poniżej średniej wartości, musi to być mieszkanie poniżej średniej wartości rynkowej. Więc jeżeli mamy takie mieszkanie, które naprawdę jest w okazyjnej cenie, to taki inwestor wybaczy nam na przykład brak doświadczenia, bo tutaj no może nie, że nie ma co zepsuć, ale jest na tyle duża przestrzeń na zarobek, że tam no, ten zarobek na pewno się pojawi. Więc jeżeli macie ofertę, która jest po prostu bardzo, bardzo dobra, no to tutaj znalezienie tego inwestora też będzie na pewno dużo łatwiejsze. Dobrze, moi drodzy, punkt numer 7 to są referencje. Tutaj sprawa jest skomplikowana, bo jeśli mamy takie referencje od realnych inwestorów i to jest do zweryfikowania, to świetnie. To jest coś też bardzo ważnego, na co wielu kolejnych potencjalnych inwestorów patrzy. Natomiast no, często jest tak, że tacy inwestorzy naprawdę konkretni to są osoby, no wiadomo, po prostu majętne, które mogą nie życzyć sobie kontaktu z nimi ze strony nie wiadomo kogo. Więc ja też, no, bo jeżeli mnie potencjalny inwestor prosi o referencję, to oczywiście zawsze najpierw pytam inwestora, który mógłby mi takich referencji udzielić, ale raczej ja też sam nie wychodzę z jakby tak od razu z taką, znaczy ja teraz też jakby mogę sobie, jeżeli mogę tutaj nieskromnie powiedzieć, mogę sobie pozwolić na to, żeby no po prostu gdzieś tam delikatnie odmawiać, no bo często tacy inwestorzy no po prostu nie chcą udzielać takich referencji, no bo są osobami majętnymi, które w jakiś sposób chronią swoją prywatność czy dostęp do siebie. I moi drodzy, ciekawostka, miałem już taką akcję, że ktoś chciał ode mnie w ten sposób na lewo po prostu wysępić numer telefonu do jednego z inwestorów, czyli podał się za potencjalnego inwestora i poprosił o referencję z nadzieją, że ja mu przekażę numer telefonu do majętnej, bogatej osoby, która może być inwestorem, no i w ten sposób chciał mi tego inwestora podkraść. Więc referencje same w sobie z definicji są czymś super. Jeżeli możecie je uzyskać i one są do zweryfikowania, to ekstra, ale uważajcie na te dwie pułapki, czyli że ktoś będzie chciał Wam podebrać Waszego inwestora, który ma tych referencji udzielić, lub że taki inwestor może nie chcieć, nie życzyć sobie kontaktu ze strony teoretycznie nie wiadomo kogo. I moi drodzy, kolejny punkt to jest po prostu bycie spoko gościem. Już tłumaczę, o co mi tutaj dokładnie chodzi. Uważam, że mega tajemnicą biznesu jest to, że robimy te biznesy i naszymi kontrahentami zostają osoby, z którymi po prostu dobrze się dogadujemy i gdzieś jest ta chemia taka biznesowa. Więc mam tutaj na myśli takie totalnie podstawowe rzeczy, tak? Jak to, że jak mówimy, że coś komuś wyślemy za 2 godziny, to mu to wysyłamy za godzinę. Że jesteśmy właśnie po prostu sympatycznymi osobami, które mają wysoki poziom kultury osobistej i rozmawia się z nami w taki sposób, że to jest naprawdę na profesjonalnym poziomie. Czyli to chodzi o takie totalne podstawy, które nie są niestety na rynku czymś normalnym, tylko często jest tak, że nasi kontrahenci się, czy ja teraz mówię gdzieś tam o sobie, że mam okazję nieraz współpracować z osobami, które się spóźniają, czy po prostu nie dotrzymują słowa. Gdzieś tam ta kultura osobista jest na takim poziomie, że chciałoby się, żeby to wyglądało lepiej. Mówię tutaj często o ekipach remontowych i tak dalej, i tego typu kontrahentach. Natomiast jeżeli jesteśmy po prostu człowiekiem, który jest godny zaufania, gdzie ten poziom profesjonalizmu jest wysoki i po prostu jesteśmy fajnymi ludźmi, sympatycznymi, to to też jest na maksa ważne i to też jest coś, co potrafi w ogóle przechylić szalę, że ktoś albo w ogóle będzie chciał z nami rozmawiać, albo od razu powie, że nie. Więc to jest równie ważne, tak samo jak te wszystkie poprzednie punkty. I moi drodzy, na koniec chciałbym powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Chciałbym powiedzieć, że polecam Wam, abyście wyszukiwali sobie takich inwestorów, z którymi możecie podjąć współpracę na dłużej. To oczywiście nie jest proste, bo duża część Waszych inwestorów to będą osoby, które będą chciały zrobić z Wami jedną inwestycję, no a potem gdzieś tam pójdą sobie w swoją stronę, dlatego że może mają kapitał ograniczony albo po prostu natrafi się przy okazji coś innego, ale zachęcam Was do tego, żebyście spośród tych inwestorów, z którymi będziecie mieli okazję współpracować, wyłapywali sobie tych większych, bo po prostu tych, którzy mają większe możliwości i z nimi współpracowali na dłużej, ponieważ, to już tak kończąc, to nie jest też tak, że my jako fliperzy, deweloperzy, to my jakby potrzebujemy i musimy pozyskać inwestora, tylko tak samo dobry flipper jest tak samo wartościowy, no jak dobry inwestor. To znaczy, że jakby W interesie inwestora jest znaleźć sobie do współpracy dobrego flipera, który mu dowiezie to, co mu po prostu obiecał. Więc to nie jest tak, że my jako fliperzy musimy po prostu prosić o tych inwestorów, chodźcie do nas, proszę, współpracujcie z nami. Tak? No nie ma filmów dla inwestorów, jak znaleźć dobrego flipera, tylko właśnie nagrywam film dla fliperów, jak znaleźć inwestora, jak pozyskać inwestora. Ale właśnie to chodzi o to, żeby myśleć o sobie jako o po prostu kimś, kto jest profesjonalny i dostarcza to, co obiecuje. No i nie mówię, żeby wybrzydzać, ale mówię, jakby zmierzam do tego, żeby po prostu podejmować współpracę z kimś, z kim chcemy podejmować współpracę, tak? Bo ludzie są różni, różne są charaktery i oczekiwania i różne są no, po prostu typy osobowości i tego, różne są wyobrażenia tego, jak ludzie sobie wyobrażają właśnie tą współpracę. Oczywiście to wszystko trzeba na początku bardzo dobrze, bardzo mocno zdefiniować, no żeby to potem się gdzieś tam nie rozjeżdżało, chociaż i tak na pewno w wielu przypadkach się rozjedzie, ale zmierzam do tego, żeby no, po prostu mocno określać te swoje zasady, modyfikować je też wraz z jakimiś doświadczeniami, no bo jeśli mamy inwestora, ale widzimy, że tam nie ma chemii, to nie decydujmy się na siłę na współpracę, tylko albo w ogóle odpuśćmy temat, no albo po prostu spróbujmy poszukać kogoś innego, bo to nie jest tak, że no, ten inwestor musi wejść, bo jak nie, to przepadnie okazja i nic więcej się nie uda znaleźć. Uda się znaleźć, a lepiej nie podejmować współpracy, niż współpracować z kimś, z kim takiej chemii nie mamy. Dobrze, moi drodzy, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że te kilka punktów da Wam chociaż jakiś punkt, te kilka punktów da Wam jakiś szerszy obraz i jakąś możliwość, punkt wyjścia po prostu. No cóż, podsumowując, prowadźcie media społecznościowe, stwórzcie sobie prostą stronę www, która będzie taką Waszą wizytówką, dopalcie całość płatną reklamą, małym budżetem i go zwiększajcie, patrząc na efekty. Dobrze jest, jeśli macie jakieś doświadczenie, jakiekolwiek, czy bardziej bezpośrednie, czy pośrednie, które może po prostu zbudować Wam ten obraz Was jako konkretnych osób. Wiedza związana z podatkami, konstrukcjami, modelami, spółkami itd. Zawsze dobrze i konkretnie przygotowana oferta, która jest po prostu petardą, która jest dobrą ofertą. Dalej, referencje, jeśli to jest możliwe, jeżeli one są do zweryfikowania i faktycznie jest tutaj wszystko ok. Bardziej preferuję i Wam polecam współpracę z kilkoma inwestorami, z którymi się po prostu dobrze rozumiemy, dobrze lubimy. Ci inwestorzy są konkretniejsi i mają też większy kapitał. No i to, co chyba na koniec chciałbym najważniejszego powiedzieć, to po prostu bądź fajnym gościem. Moi drodzy, jeszcze chyba chciałbym się odnieść do jednej rzeczy, do tego, że często się mówi, że na rynku mamy bardzo dużo kapitału. Jest takie gdzieś tam sformułowanie, że na rynku jest właśnie bardzo dużo kapitału i że to nie powinien być żaden problem z pozyskaniem inwestora. I uważam, że faktycznie na rynku jest dużo kapitału, ale jest to trochę frazes i takie hasło dobrze brzmiące marketingowo, rzucane, nie wiem, czy gdzieś tam przez jakichś szkoleniowców, no bo no też nie chciałbym, żeby to zabrzmiało nieskromnie, ale jakby dla mnie teraz jest dość łatwo pozyskać sobie inwestora na taki prosty projekt, na prostego flipa typu tam 250, 300, 350 tysięcy, ale dla kogoś, kto wchodzi w branżę, nie jest to proste. Nie jest to proste, bo ja codziennie dostaję praktycznie wiadomości: Panie Łukaszu, proszę o pomoc w pozyskaniu inwestora. Bo właśnie też coś takiego robię, także jakby ktoś, to przy okazji, jakby ktoś z Was chciał, aby pozyskać mu inwestora, to też taką usługę świadczymy, ale chciałbym powiedzieć, że jeśli jesteś osobą początkującą, to w żaden sposób nie zrażaj się tym, że na początku takiego inwestora będzie Ci ciężej pozyskać, ponieważ, no tak jak wspomniałem, do mnie dzisiaj zgłaszają się osoby, które zaczęły mnie obserwować w mediach społecznościowych na przykład rok temu. Więc te wszystkie podjęte działania dzisiaj zaczną kiełkować, no i być może da to efekt dopiero za jakiś czas. Kapitał na rynku jest, natomiast jest on dla, no, nazwijmy to, wybranej grupy, która pozyskuje większość tego kapitału, no bo na pewno znacie parę nazwisk tutaj z branży nieruchomości, które gdzieś tam robią szkolenia. No to są osoby, które właśnie działają na dużą skalę w mediach społecznościowych, dzięki temu jest im łatwiej pozyskiwać większą ilość kapitału. Na osoby, które wrzucają post na grupę na Facebooku typu Kraków Inwestor zapraszam, no to to nie zadziała. Moi drodzy, słuchajcie, wyszedł z tego dość długi film, no ale okej, niech będzie taki długi. Wszystkie linki do mnie znajdziecie w opisie. Rzućcie sobie okiem na moje strony internetowe, rzućcie sobie okiem na moje media społecznościowe. I na koniec właśnie rzucę sobie tak luźno, że jeżeli chcecie, żeby Wam pozyskać inwestora, to też zapraszam, chociaż dopiero po zapoznaniu się z konkretną ofertą, z którą przychodzicie, bo nie przekazujemy czegoś, w co sami nie wierzymy. I też no, muszę stwierdzić, że takich ofert ostatnio mamy bardzo dużo, takich zapytań, więc też pozyskanie takiego inwestora, no jest to już teraz trochę kolejka. Ale zapraszam też inwestorów. Właśnie nagrywam taki film po to, żeby dać Wam trochę wiedzy, ale też żeby w jakiś sposób promować swoją markę osobistą i w ten sposób powodować, że kolejne osoby się tutaj do mnie zgłoszą, więc zapraszam potencjalnie zainteresowanych inwestorów, flipy, deweloperka, czy teraz ostatnio też rewitalizację obiektów, ogólnie rynek nieruchomości. Jeżeli ktoś z Was chciałby o coś dopytać, o podatki, wzory umów, konstrukcję, modele, to tą całą wiedzę mam, więc chętnie na wszystkie pytania odpowiem, bo wszystkie te pytania już na pewno słyszałem. No, moi drodzy, wyszło pół godzinki. Kto dotrwał do samego końca, zostawcie proszę w komentarzu może słowo, napiszcie słowo inwestor. Zapraszam Was jeszcze raz do tych wszystkich linków, które są w opisie. Zasubskrybujcie proszę kanał, jeżeli chcecie być z takimi filmami na bieżąco i dajcie znać, o czym chcielibyście usłyszeć w kolejnych filmach. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.